Także cześć, z tej strony Patryczek i witam Was w wersji 1.11 Critical Opsa Event Nights of Horror 2, czyli po prostu drugi już event z rzędu w tematyce Halloween. Co wraz z tym wiąże się dodanie do gierki nowego trybu, jest to tryb obława w naszym polskim języku, czyli Manhunt, jeżeli chodzi o angielskie tłumaczenie. Dostaliśmy też nowy sezon i tutaj, jeżeli chodzi o sezony, zaszła zmiana, gdyż nasz sezon kosztuje 900 kredytów i zawiera parę skinów halloweenowych. Jest to taki skin Hannibal do MPX-a, jest to taki skin do AWP Purge, jaką można znaleźć jeszcze w ekwipunku, także na spokojnie. Jest taki Centipede Vector oraz w sumie to tyle. Jest tylko 10 stage'y naszego karnetu. Natomiast ogółem, no to tutaj musimy mieć na pierwszy poziom musimy mieć 2000, nie, tfu, na każdy z tych poziomów potrzebujemy mieć 20 tysięcy expa. No czyli ogólnie no to w sumie potrzebujemy wbić 200 tysięcy expa, żeby cały sezon zrobić. Aczkolwiek sytuacja jest taka, że w tym sezonie jest raz, 2, 3, 4, 5 skrzynek halloweenowych. Każda skrzynka kosztuje 500 kredytów, także 5 razy 5 to jest 2,5 tysiąca kredytów, jest wartość tych sezonów, tych skrzynek, plus jeszcze dodatkowo te parę skinów, które nie są takie złe i 100 kredytów z darmowego sezonu, czyli nie jest to taki zły, tak jakby eventowy sezon. No twórcy ogólnie nazywają to eventowym sezonem. Napiszcie też, czy chcielibyście zobaczyć sobie seryjkę wbijania rangi, ponieważ reset rank nastąpił i musimy wbić 10 meczy. Na razie nie mamy aktywnego sezonu, na razie jeszcze rankedów nie można grać, ale kiedy takowe nadejdą, no to mam do Was pytanie, czy chcielibyście właśnie filmy, chociaż nie wiem do końca, czy to by było możliwe do zrobienia, no bo ostatnio troszeczkę mi telefon szwankuje, jeżeli chodzi o nagrywanie. Dobra, let's go. Zresetowałem sobie nagrywanko, żeby FPS-y były ładne, mam nadzieję, że będą, a jak nie będą, to po prostu skończymy. O, 30 FPS-ów zaczęło się, 26, 27, także no niestety chyba. No ale dobra, mamy tutaj sobie skrzyneczki Nights of Horror 2. No i tutaj mamy takie dropy. Ogólnie co zostało dodane do tych skrzyneczek? Mamy tiery drugie i tiery trzecie. Znaczy tiery trzecie były, ale tiery drugie skinów. I ogółem to nie jest super sprawa, gdyż te tiery drugie wyglądają słabo. Co to jest za skin, albo co to jest za skin? To są naprawdę takie, w każdej broni są te dwa skiny. Dlatego szansa na dropnięcie skina właśnie z tych dwóch tierów jest naprawdę bardzo duża, to jest aż 50%, więc tak naprawdę pokażę wam tylko, które skiny mi się w miarę podobają.
I ten skin widzieliśmy na zwiastunie tego eventu, na ogólnej grafice i ten skin no już był mi wcześniej w miarę znany. Natomiast sytuacja wygląda dość ciekawie, ponieważ w tej grafice widzimy troszeczkę więcej rękawiczek. Natomiast no jeżeli ja wchodzimy sobie w rękawiczki, no to więcej modelów rękawiczek nie mamy. Ogólnie jeszcze rano był Lucky Spin dostępny przez jakiś czas. Teraz już tego Lucky Spina nie ma, nie wiem dlaczego, ale przez jakiś czas był dostępny Lucky Spin. To jest też ciekawe, no bo ten Lucky Spin składa się na to, że mamy ileś tam nagród i z każdą nagrodę możemy losować za 120 kredytów. Nie wiem, czy jest jednakowa szansa na każdą z tych nagród, ale wśród tych nagród są rękawiczki, jest parę skinów halloweenowych, jest coś tam jeszcze, nie do końca tego jestem w stanie ogarnąć, no bo troszeczkę już minęło czasu, kiedy to widziałem. Zbliżymy, no to widzimy rękawiczki takie bez palców i tutaj widzimy ten skin, który posiadamy. Natomiast widać, że ten skin jest przez jakiś filtr, ponieważ w gierce widzimy go troszeczkę inaczej. Tutaj on troszeczkę inaczej wygląda, więc ciekawe, czy te rękawiczki właśnie będą troszeczkę jaśniejsze, czy one, jak one będą wyglądały. Natomiast widzimy tutaj rękawiczki takie bez palców, no i one są spoko, natomiast ich jeszcze w gierce nie widzieliśmy niestety. Tutaj mieliśmy jeszcze, mogę wam pokazać, mieliśmy tego Lucky Spina. Gdzieś przez chwilę dosłownie, ale go mieliśmy. Właśnie tutaj. Za 120 kredytów możemy dropnąć albo rękawiczki, albo rewolwer, albo kałacha, albo tutaj shotguna, jakiegoś MP5, możemy dropnąć kosę, możemy dropnąć tutaj emblemat i tak dalej. Pytanie jest takie, czy jeżeli wylosujemy dany przedmiot, czy on odchodzi z tej listy, czy no możemy tak losować do woli. I pytanie, czy też szanse na te wszystkie skiny są takie same, czy też no na przykład na kosę jest 2%, a na resztę jest tam określona ilość. No i to jeszcze chyba pokazałem wam te rękawiczki w zbliżeniu, ponieważ później odkryłem, że te rękawiczki można przybliżyć sobie. Nie podobały mi się do końca, no bo nie mają zbyt dużo tak jakby nowości w sobie. Natomiast ogólnie Lucky Spin tak on wyglądał dziś rano. Teraz na razie go w grze nie wiem, nie ma, nie wiem dlaczego go nie ma, ale owy był przez jakiś czas. No i tak mogę wam informację dać o tym Lucky Spinie. No fajny to jest ten nowy tryb, bardzo mi się on podoba. Jeżeli chodzi o takie rzeczy jak właśnie No te skiny tier drugi to jest dla mnie niewypał, w sensie nie powinno do takiej rzeczy dochodzić. Bardzo mi się podoba, że skrzynki są za 500, bardzo mi się to podoba, że jest w miarę duża szansa na tier 7, bo to jest aż 0,2%. To nie jest tak źle. Tier 5 też jest bardzo duża szansa, a na tier 5 no jest bardzo mało tych tierów piątych, więc też fajnie jest to, że jak otwierasz tier 5, to masz parę tych skinów, które są naprawdę fajne, jak AK-47, właśnie ten Necromancer, no i parę innych, jak na przykład ta MK, która jest też kozacka. Podoba mi się system Critical Passa w taki stylu, że mamy dużo skrzynek halloweenowych, to jest spoko. Szkoda, że jest taki krótki, mogło być to jakoś inaczej rozłożone, mogło być to oczywiście troszeczkę bardziej dłuższe, ale widać, że po prostu twórcy skupili się na tym, że to ma trwać tylko 30 dni jako event. No i teraz dopracują, mam nadzieję, nam kolejny sezon Critical Passa, ponieważ tutaj no nie do końca no, jest sezon 8, ale mam nadzieję, że sezon 9 będzie już taki na pełnej, że tak powiem. Niecenzuralnie, ale tak to ja bym widział. Także co, to by było na tyle. Fajnie byłoby po prostu zobaczyć wasz odbiór tego sezonu. Podoba mi się sama kosa, ten klucz. Podoba mi się tryb, jeżeli nie widzieliście odcinka z tego trybu wczoraj, który był, na którym grałem sobie z deweloperami, z różnymi takimi ciekawymi postaciami, jak na przykład McLaren. No i ogólnie to grałem wtedy, kiedy właśnie wracałem ze szkoły autobusem, a no, takie osoby jak na przykład Rodunio jechały, czy to na korepetycje, czy tego, więc ciężko było wpaść na te roomy, bo jeden room był o 6 rano, a drugi był o 15 czy tam 16, kiedy się wracało ze szkoły. Także co, to by było na tyle. Wpadnijcie sobie na poprzedni odcinek, zobaczcie sobie tam. Jeżeli nie, to pobierzcie betę, czy tam nie pobierajcie bety. Nie wiem, czy to jest już globalna wersja, czy też nie, ale po prostu zagrajcie i poczujcie ten klimat, bo jest naprawdę spoko sprawa, ten nowy tryb. Ogólnie oceniałbym ten event na 7 na 10, bo jest parę skinów fajnych, ale głównie to są kosy i tiery piąte oraz dwa, czy to powiedzmy, i uznajmy powiedzmy 7 skinów tier czwarte, które są też warte uwagi. To uznajmy, że to jest powiedzmy 7, 8, 9, no 14 skinów, które są w miarę ładne, a reszta, która no zdecydowanie w procentach ma przewagę, to tak nie do końca mi się podobają, jest takie po prostu nudne w dużym stopniu, ale mam nadzieję, że no jakoś to się rozejdzie po kościach i trafi mi się cokolwiek fajnego z tych skrzynek. To by było na tyle, dzięki wam za bycie, dzięki wam za oglądanie, wpadnijcie na Discorda, wpadnijcie na Tip and Donation, na Instagrama i tak dalej, i tak dalej. No i hej!